Witajcie moi kochani. Kolejna premiera października przed nami. Czas na milion, zdrapka po dwadzieścia złotych. I ja powiem Wam, że jestem trochę niezadowolona, bo za dwadzieścia złotych zdrapka szybka, z góry na dół, zero zabawy, frajdy, emocji. No może emocje przy wydrapowaniu tak, ale ogólnie takich szybkich za dwadzieścia złotych nie powinno być. Za takie pieniądze to można by było się lepiej pobawić dłużej, jak z mega liniami na przykład. Ja sobie sama wybrałam numerki jeden, dwa i trzy. O takie poprosiłam. I co my tu szukamy? My szukamy tutaj klipsa, tak jak w tym, w tym milionie różowym. <laughs> No, wyleciała mi nazwa z głowy. Zdrapkowy milioner? Nie, zdrapkowy milioner jest zielony. No, dobra. W każdym razie wie, wiecie, o co chodzi. W tej różowej szukamy klipsa. Tutaj też szukamy klipsa. Tu szukamy worka, który mnoży razy dwa i safe, który mnoży razy pięć. Stopnie wygranych dziewięć, od dwudziestu do miliona tytułowego. Teraz trzeba się skupić przy wydrapywaniu, bo w każdej zdrapce szukamy czego innego, co wygrywa. Zbliżam i szukamy klips, worek, safe. Dobra, numer jeden zaczyna. I jest tak. Kawa, diamenty, perła, biedronka, karta, wiśnie, klucz, kier, śliwka, arbuz, awokado, karo, ojej, nie widzieliście, e, dzwonek, zegar, gwiazda, pik, ananas, winogronko. Kolejne jest cytrynka, korona, trefl, podkowa, okulary, kłódka i kwiatek. Jedynka pusta, M D H. Potwierdza. No to dwójka. A tak na tą jedynkę trochę liczyłam. Zawiodła mnie. <laughs> Teraz numer drugi.
I tu zegar rozpoczyna grę. Karo, trefl, cytryna, winogronko, wiśnie. Gdzie te miliony tytułowe? Diamenty, śliwka, albo chociaż zwrot za tą zdrapkę drogą. Ananas, kłódka. No i to jest kolejna też zdrapka zielona. Zielonych jest bardzo dużo. Podkowa, awokado, klucz. Nie no, taki zdrapek to ja nie lubię. Szybko wydrapane i szybka kasa w koszu. Pik i dzwonek. T M H kontrolne. Takie same jak w jedynce. I jeszcze nadzieja w trójce. Czas na milion. Numer trzy. Czy ja tu zobaczę kasę, worek albo safe? Zaraz się okaże. Jest karta. Gwiazda. Jest klips w trójce. Jedno szczęście, że coś tu się zwróci. Klips, arbuz, korona, karo, ananas, wiśnie, awokado, cytryna. Ogólnie sześćdziesiąt złotych wkład w tą premierę. A co ja tu odzyskam? Kłódka, pik, śliwka, dzwon. Jednak ta strona drapaka jest szczęśliwsza. Odwróciłam od razu. Klips wyskoczył. <laughs> Kwiatek, kawa, kier, zegar, perła, okulary, biedronka, diamenty i klucz. Jest klips, a pod klipsem dwadzieścia złotych zwrotu. Jakie literki kontrolne? B. Na dwie dyszki kontrolna B. Ale dobrze, że chociaż to jest jeden klips, zobaczcie. Dobrze, że chociaż to się zwróciło, cztery dychy w plecy, no ale jakbym wzięła tylko jedynkę i dwójkę, to byłaby premiera pusta, smutna. A w trójeczce wyskoczyła wygrana. Nie wiem, czy jeszcze po tą zdrapkę sięgnę, może jeszcze jedną do próby, do miksa spróbuję, ale nie lubię takich szybkich Takie za pięć złotych, za dwa mogą być takie szybkie, ale nie za dwadzieścia. Nie, nie ma to lotto ostatnio pomysłów na jakieś fajne zdrapki. Ja Wam życzę udanych premier, wysokich wygranych. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Miłego dnia. Pa!